To jest typowy statek pilotowy, stąd będzie miał napisane na burtach Pilots i na dziobie numer licencji numer 1, którą zawsze ten statek miał od momentu swojego zwodowania aż do ostatnich dni w flocie Trinity House, czyli w roku 71. Statek oficjalnie zakończył swoją służbę. Mamy pilota na pokładzie. We wrześniu 2009 roku udało nam się odszukać w Wielkiej Brytanii w Walii dwie oryginalne łodzie pilotowe, które służyły na tym statku. Jedna z nich o numerze 44 służyła na tym statku długie lata. I łodzie te zakupiliśmy kompletne, one mają również swoje silniki, także będą sprawne. W tej chwili te łodzie remontujemy, są poddane gruntownej restauracji i gdzieś mniej więcej w kwietniu, w marcu te łodzie zostaną zamontowane na statku i będą w pełni operatywne. Tu jest oryginalny pokład do tego momentu był. Natomiast reszta tego pokładu została obcięta w 1976 roku, kiedy statek zakupiła firma surveyerska Kozak Marine Services, która się zajmowała układaniem rurociągów podwodnych i układaniem boi różnymi usługami płetwonurkowymi. I w tym miejscu został postawiony ciężki bom. Półmaszt potężny i ciężki bom. I cała ta przestrzeń była pusta właśnie po to, żeby układać boje i rurociągi. I w tym miejscu później, jak klub jachtowy SXJ Club kupił go w 1976 roku, to oni w tym momencie odtworzyli ten pokład w ten sposób, że zrobili tą konstrukcję z drewna, która w momencie, kiedy myśmy kupowali, była już zgniła i stwierdziliśmy, to robimy to w oryginale. I w związku z tym, posiadając oryginalne plany z 1938 roku, cały ten pokład został odtworzony, więc w tej chwili statek wygląda oryginalnie. W kwietniu zaczniemy robić, jak będzie ciepło wiosna, zaczniemy kłaść tutaj izolację na pokładzie oraz pokład drewniany, czyli będzie miał typowy taki kadłub, czy wygląd będzie miał pokład, jak miał kiedyś. Będzie zrobiony z pięknego, wysokogatunkowego drzewa. W roku 72 w trakcie manewrów na kanale angielskim uderzyła w statek korweta marynarki brytyjskiej. Stąd to miejsce jest takie wgniecione. To są dosyć takie poważne wgniecenia w kadłubie, bo była dosyć duża masa. Specjalnieśmy to miejsce wyeksponowali, bo mamy ten wypadek udokumentowany, więc dlatego jest takie wygięcie charakterystyczne i dlatego nie było to reperowane. Jest to zrobione dosyć celowo. Czego jeszcze nie ma? Nie ma jeszcze na pokładzie, jak widać, fajek wentylatorów, starczą tylko rury. Te fajki są w tej chwili w trakcie robienia, więc właściwie jeszcze nieco się ten kadłub zmieni. No i oczywiście, jak widać, trwają w tej chwili prace malarskie, które nie są ukończone i one dopiero, kiedy się zakończą, dopiero statek uzyska swój wygląd.
Mostek jest również nieskończony, czeka w tej chwili na lepszą pogodę i oczywiście nie jest jeszcze wyposażony maszt główny, jak widać, ale już są przygotowane wszystkie podstawy pod lampy. Pełne wyposażenie masztu jest wyremontowane, jest złożone, więc finalnie statek będzie miał trzy różne systemy oznakowania pilotowego, które były stosowane w Europie. Także będzie historycznie można odtworzyć zmiany, jakie były w oznakowaniu statków pilotowych.
A to jest ostatnie, tutaj zostało oryginalne z tego.
Natomiast co jest najciekawsze, to to, że wszystkie zawiasy są oryginalne. Myśmy starali się zachować jak najwięcej z oryginalności, no ale niestety nie wszystko się dało tak zrobić. Znamy miejsce, gdzie jest oryginalny dzwon z tego statku i wiemy, gdzie jest oryginalna tablica stoczniowa. Jedziemy do Anglii w marcu błagać na kolanach, żeby nam to oddali albo sprzedali. Już żeśmy 4 czy 5 razy próbowali, ale my jesteśmy uparci, w końcu mam nadzieję, że się uda, dlatego że dzwon tego statku to jest bardzo taka fantazyjna konstrukcja, że dwa delfiny trzymają w dziobach taką jakby uprzęż i do tej uprzęży zaczepiony dzwon. Dzwon jest bardzo ładny, ornamentowy, duży, no i generalnie, jak widać, front nadbudówki, to dopiero wtedy będzie miało to wygląd.
Pani, którzy robią SS Robina.
To jest największa taka przestrzeń statku, tu będzie sala kinowa, no takie generalnie różne tutaj będą eventy. Tutaj była jedna wielka dziura na tym pokładzie. Myśmy ten pokład zrobili tak zwanym sztucznie, bo tutaj z drewna zrobiony pokład, jakśmy go kupili, ale drewna nie może być, więc został ten pokład sztucznie zmniejszony. Tak powstał ten taki otwór z oryginalnych elementów, które były dookoła, a to, co nam zostało, idzie na komin. Na pokładzie będzie nasze biuro, będzie muzeum i będzie różnego rodzaju spotkania, będzie miejsce, żeby zorganizować spotkania różnych organizacji z branży morskiej. Można będzie robić jakieś konferencje, sympozja, szkolenia. Chcemy po prostu, żeby jednostka była w pełni aktywna, żeby też na siebie trochę zarobiła.
W kwietniu, marcu już biegiem, także brakuje mi tylko żurawików rufowych i brakuje mi łodzi drewnianych rufowych. W banku szukam, ale jest problem od razu.